Nie! <laughs> Nie!
Kupiłem, kupiłem dzisiaj kobietę.
<laughs> A.
O, pochodnia. I ognisko.
Uuu. Uuu.
Mm.
Nie! Nie! <laughs> Nie! Zostaw mnie w spokoju! Nie! O, wyjąłem!
No tylko ty możesz wyjąć, ja nie mogę swojego.
A tyś głupi, a ty O B S-a! Oba!
Uuu, miłości.
Aha. <laughs>
Nie! Nie! No tam jest droga.
Zabiorę ze szmaty to. Że w dół. Ej, no kurde, zgliczowało mi się!
Nie zliczyło się, tylko zacięło pewnie.
No, jestem z ciebie dumny.
Kolejne drzwi, których nie mogę otworzyć.
O nie no, spadłem! Jestem taką kobietą! Nie działa. Niestety. Nie bierz mnie za łapę, nie pozwoliłem ci.
To, to nie...
<laughs> Nie!
To nie była łapa.
Wi- widać jak skok, ale ja się boję tam skoczyć, naprawdę. Dobra.
Próbuj.
Aaaa! Zaskoczyłem.
Skoczyłeś?
Zaskoczyłem.
Jest tam coś?
Nie wiem, czekaj, daj mi wejść do góry. Dobra, słuchaj, bo jest kolejny skok. Tym razem jeszcze gorszy.
Kurde, on jest, nie, on jest niezły.
O! Boże.
O! Jezus.
<laughs>
Gdzie ty jesteś w ogóle?
O mój... Oh my god!
Wszedłeś tu? O.
Wkładam kulki na...
O to, to się zostaje sa, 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 samego z nimi.
Drzwi powinien zamknąć mi.
Będę ruchał te drzwi, póki mnie otworzą.
Tyfy.
Nie ma, nie chcą się otworzyć na nowe możliwości.
Kulki, mam żółte kulki analne.
Gdzie masz resztę?
Możemy przetestować do naszego roleplayu nowego.
Mm.
Złap moje kulki analne.
Już nie doskoczysz, jestem tutaj za tobą.
To... <laughs> Za mną się pojawił Scary.
Put my balls in your jaw. Can I, can I, can I, can I, can I put my balls in your jaw? Balls in your jaws.
<laughs> What?